Bo ja się czuję maleńki jak robak, ale króla nie widzę większym od siebie.
Wszyscy będą w mieście? Nie może tak być, żeby wszyscy lekkim chlebkiem żyli. Trzeba i ciężko pracować.
Ziemię to trzeba kochać po prostu, no.
Jak mam siedzieć za biurkiem, to ja dziękuję. Ja wolę już być przy świnkach.
Ziemia człowieka wydała i ziemia człowieka zje. Ale za to trzeba ją wielbić.
Nareszcie żniwa naprawdę się rozpoczęły. Taki widok należy już do rzadkości na polskiej wsi. Pan Franciszek swoje 12-hektarowe pole kosi snopowiązałką starego typu. Praca na niej jest o wiele cięższa i mniej wydajna niż na kombajnie. Pomaga mu sąsiad. Wysłużona maszyna odmawia posłuszeństwa.
Jedziemy do domu, bo się zgięła ta, no i musi być sprostowana. Tak się kosić nie da. Trochę jest tego cholerstwa jakiegoś zielonego. Ta słoma też jeszcze tako jest. O. Dobre do kosy, ale nie do snopowiązałki.
Pani Franciszka przeczuwa kłopoty. Jest realistką. Pogoda zmienia się jak w kalejdoskopie. Jeżeli znowu spadnie deszcz, nie skoszą wiele zboża. A potem trzeba jeszcze ustawiać snopki i czekać, aż wyschną, żeby zwieźć je do stodoły.
Komar jak z dębu spadł, to też sobie odpoczął.
Pan Franciszek nie lubi pośpiechu. Praca prędzej czy później musi być wykonana. Na razie może zaczekać.
Gospodarzu, wróć tu, rozumiałeś?
Przyjechali właśnie znajomi letnicy i szczęśliwie dla Franciszka jest okazja ucieczki od codziennych problemów.
Słuchaj no, Franek. Trzeba Boga prosić i dupę podnosić, bo za chwilę może lać. Nie da rady. Ruszać się. Ja go muszę przywołać, bo oni tam siedzą przy tym stoliku, a ten się dziad sprzeciwia. No muszę, no bo nie będzie wyboru. Nie wiem, nie wiem. Trzeba wziąć ten najmniejszy i najgrubszy kij. Może to będzie realne. Tak, ja mu nawet przyszlę przy ludziach. Tak. A co to? A co to, proszę panią? Przecież czymś go trzeba nastraszyć. O idzie, idzie, boi się. Już właśnie poczuł, że ja idę z kijem. O właśnie, proszę, idzie.
Się kija boję.
<laughs> Przepadło, żeby on słuchał.
Ja i ciebie posłucham, nie bój się, jak będziesz mądrze gadać, dobrze gadać, to ja i ciebie posłucham.
To znaczy się, że ja źle gadam i nie mądrze, tak?
No pewno, że więcej gadasz głupstw jak mądrych rzeczy i dlatego ja cię nie słucham, no. Jak ci się uda, to czasem powiesz coś takiego, ale to ci się zasadniczo nie udaje. Mówisz,
Bo ty nigdy nie słuchasz.
Dzień dobry, panie Adamie. Stenia mówi. Wiesiek tu mnie przed chwilą zatrzymał, że byłby pan tak uprzejmy i bym podrzucił dwie przyczepy na pole. Czy to jest możliwe? Tak, ja tu jestem na polu. Tak, ja jestem tu. Dobra, cześć, pa.
Pani Stenia swój czas dzieli między sklep z nasionami, bar i obowiązki radnej. Ale kiedy przychodzi lato, wynajmuje od sąsiadów potrzebne maszyny i żniwuje na swoim niewielkim polu. Uprawa roli jest dla niej przyjemnością i każdego roku z wielką radością obsiewa swoją ziemię i zbiera z niej plon. Jej ziemia nigdy nie będzie leżała odłogiem.
Fu! Dzień dobry! Więcej przyczep, <laughs> słuchajcie, jak tego zboża. Tam tak kurczę cienko. Na tym polu taka przypalona i za rzadko posiana.
Pan Edward Wełpa, od ponad 20 lat zwaśniony z braćmi Gralami, za chwilę zacznie wyścig o żniwne pierwszeństwo. Kto będzie lepszy? Wełpowie czy Gralowie?
Na razie ja jeszcze w pole nie wyjechałem, a jak już wyjadę, to będę rywalizował z nimi. Oni dwoma, ja jednym i będę szybciej kosił jak oni. Ja jak wyjeżdżam, to u mnie kombajn musi iść. Nie stoję. Kombajn wyszykowałem tak, że tam nie ma nic się prawa zepsuć.
Nowa postać w naszym filmie, pan Jan, rolnik, były kierowca i początkujący biznesmen. Lubi podróżować i rozmawiać z ludźmi. Na razie nie wie jeszcze, co ma wybrać: rolnictwo czy przydrożny interes.
Teraz musisz trzymać. Samą dziesiątkę dostał.
Po poradę udaje się do znanego w okolicy wróżącego ze stołu.
Tu to taki jestem niespokojny, bo troszeczkę jakbym taką lokatę ulokowałem i nie wiem, czym się powiedzieć, bo mam też gospodarstwo. Dzisiaj w gospodarstwie no, nie ma za dużo tych dochodów i poszło właśnie w to. Bar przydrożny.
Na początku seansu muszą być 4 osoby. Po jakimś czasie jedna może odejść. Uczestniczą w nim dzisiaj oprócz pana Janka sąsiadka wróżbity, jej koleżanka i żona.
Czy lepiej będzie temu panu na gospodarce, czy lepiej w barze? Jeśli na gospodarce, to raz stukniesz, a jak w barze, to dwa razy. Mylne pytanie? Dwa razy. Lepiej bar, niech pan trzyma. Ile pan ma dzieci, ten pan? Tyle razy stukniesz, no? Trzyma. Dwoje? Dwoje pan ma? Jeszcze chcę sprawdzić, czy... Ile córek ma ten pan? A ile synów? To córki pan nie ma? To synów ma pan, nie?
Czy muszę okratować bar?
Okratować.
Okratować.
Czy ten...
Przed złodziejami.
Aha, czy ten pan musi okratować ten swój bar?
Bar.
Jeśli tak, to raz stukniesz, a jeśli nie, to dwa razy. No, raczej musi pan kratę założyć.
Muszę. Zacząłem i muszę skończyć.
No tak. Jeszcze pokażę coś innego. Nie? Stuknij dwa razy, tylko dotknij zegarek, a masz go nie rozbić. A masz go dotknąć zegarek. Jeszcze raz dotknij. Dobrze.
Gdyby oni dyrygowali, to by zegarek był rozbity.
Sprawa jest na tyle niejasna, że ekipa telewizyjna postanowiła uczestniczyć w seansie. Co nam wystukał stół, pokażemy Państwu w następnym odcinku.
A czego to takie coś jest, kudłate?
Przed wiatrem.
Aha. Takie cyrki. Ja mówię, czy będą bić kim? Kogo tylko? Jezus kochany. Jak to jest pięknie utworzone na tym świecie. W takim małym ekranie tyle ludzi się mieści. Nie? A brudna jak pies. Cicho.
Pani Wanda cały dzień zajmuje się gospodarstwem. Jej syn Irek, jeden z najmłodszych gospodarzy we wsi, za chwilę wyjedzie w pole. Od tych żniw dużo zależy.
A już dzióbka wystawiasz, na. Ten to sam chla, tak ładnie pije. No pij, pij. Przed tym z początku to pił bez palca, a teraz coś się wygłupia. <laughs> O. Bo on chce cycka, a tu skąd mu cycka? Krowę by zamęczył. Takie małe to takie. Skurczybyk. Tucia, żeby mu przybyło. Już, zaraz, zaraz. Tam to takie my mieli piękne jałowy na polu i ukradli nam obydwie. Zachodzimy na pole, a tam nie ma nic. W nocy przyjeżdżają, ukradli, nie było znaku nawet na polu. Wezmą, podprowadzą na ten, przyjedzie większa ilość. To my zostali bez niczego. No bo tak, ani czym zapłacić, ani na opryski, ani na opłaty, ani na nic. No i tak jakoś my się radzimy. To poleciałam, a to wiśnie <laughs> rwałam w ogrodzie na tego. A to truskawki, a to to, żeby tych parę groszy w domu było na coś. No i tak, a to wezmę te parę groszy, to zawsze jemu pomogę, dam na to czy na to i tak te biedy jakoś od siebie odpychamy.
No zanosiły się plony rekordowe w tym roku, ale to spaliło na panewce.
Sucho, cały czerwiec, maj, było sucho. No i co? Cienko, ale musi starczyć.
No, jak się w ogóle zbierze, to może starczy, nie?
No nie zbierzesz. To chociażby w nocy przyszło kosić, to będziesz kosił.
No co ty, bajto, będzie w nocy padać? Czy w dzień?
Ja mówię, ale ty kochasz tę rolę. To jak papież, co się przewracał i całował. No musiał jakiś murzyn zostać po ojcu, nie? Żeby kochał ziemię.
Edward Wełpa zaczął żniwa i rywalizację z braćmi Gralami. Synowie wiedzą, jak bardzo zależy ojcu na zwycięstwie. Pola zwaśnionych rodzin sąsiadują ze sobą. Żniwiarze obserwują postępy swoich prac. A oto kombajn przeciwnika. Prowadzi go syn Ryszarda Grali.
W żniwach co roku pomaga gralom również pan Witek, sąsiad i przyjaciel rodziny.
Ale ty tam skończył już, tak?
U siebie skończył, Adamczkowy kosił i pojechali ładować dla Adamczkowej, bo Wiesik na ósmą drobą.
Gdyby tak pogoda się utrzymała przez tydzień, to by żniwa ludzie porobili.
Tymczasem na polu Wełpów niespodziewany postój. Tego pan Edward nie przewidział. W czasie żniw psują się nie tylko stare snopowiązałki. Gralowie koszą spokojnie, bez przestoju.
Ty już jedziesz, to nie słyszysz, kurde, że ci kosa tarabani, kurde, to trzeba sprawdzić. Tylko na hama. Nie słyszy, jedzie, kurde, dudni kosa, on wali na chama.
Przerwa potrwa trochę. Trzeba zaczekać na syna, który przyniesie z domu łożysko na wymianę.
Awaria.
Gralowie niedługo skończą pracę.
Też jednego roku to tą 80-ką deszcz popadał, na polu wykoziołkował. Też ledwie życie muszę, bo... Pokaż, masz to?
To, tylko jedynie takie było. I te żadne płaskie.
A gdzie są osłony? A gdzie są osłony?
Nie ma, nie było tam już.
Tam było z osłonami.
Tu nic, bo tam i tym tylko to.
Myśmy już raz wymieniali. Chyba tutaj o w tym o jest takie same.
Marcin! A czemuś taki brudny? <laughs> Za mało płacą ze zboże. Jakby oni płacili tak jak ile tego nakładu jest, to by jeszcze
Mi się wydaje, jeżeli wejdziemy do Unii, takie warunki dadzą jak na Zachodzie, no to wtedy może się coś zmieni.
na zachodzie mają dotacje.
Jest paliwo dotowane.
Tak. I sąsiad idzie.
Sądzę. Nie zaczynasz żniwa? Żniwa nie zaczynasz jeszcze?
Jeszcze mi nie ma co.
Zachodzimy do pani Rozalii. Chcemy porozmawiać o żniwach, ale nie mamy pojęcia, dlaczego nasza obserwatorka ucieka w popłochu na nasz widok.
Rwałam gruszki jedne i patrzyłam do góry, a z góry druga uderzyła mnie tu. O, tu o. Gruszka. Niektóre tak narzekają, a ja mówię, ale źle. Na podwórku dwa, trzy samochody i traktory i wszystko i źle. Nie jest źle, tylko tak się nauczyli. By chcieli nic nie robić, pieniądze gotowe brać. A na początku to każdy numer to była gospodarka.
Tak, i bez
I bez traktorów, bez tych kombajnów, bez niczego i wszystko zrobili.
Cóż za piękny, kresowy zaśpiew pani Rozalii.
Najpierw początkiem to tych snopowiązek nie było, no jedna na wioski. O, to syn mój.
Właśnie chciałem dzień dobry powiedzieć, chociaż witam. Trochę nieogolony, ale nie ma czasu. Dzień dobry. No tak, tak wychodzi. Żniwa to nie żarty.
W sklepie pani Steni to czas największego spokoju. Główni klienci zajęci są pracą w polu.
Tak się składa, że dzisiaj nie ma klientów. To jest moja prawa ręka, z której jest, tak, pani Anita, to jest uczennica już teraz będzie na trzecim roku. Tylko się nie przestraszcie, mam taki bałagan w samochodzie, że głowa boli.
Stenia swoje żniwa skończyła i już spokojnie może się zająć przygotowaniami do wesela córki.
Jutro tylko tego samochodu nie. Proszę uprzejmie. Tak, posprzątaliśmy wczoraj bardzo. Zięciuniu przyszły tak, wrąbał mięsko, że aż mi się po prostu śmiać chciało, że on mnie tak słucha. Nigdy mnie tak nie słuchał, słuchajcie. I już jesteśmy na miejscu. Ja teraz coraz większy płaczek się zrobiłam, uważam. Coraz większy. To chyba wiekowo już przychodzi. Bardzo. To jak coś jakieś... Potrafię tak płakać. Ja, słuchajcie, przyszły zaręczyny, w lutym były zaręczyny mojej córki. I mówię, tak temu Tomkowi od rana, taka byłam gieroj, szykowałam to przyjęcie, taki gieroj ze mnie, mówię, w życiu. Jak mu teraz nagadam, że jak on musi moją córkę szanować, że nie pozwolę, żeby on ją źle traktował i tak dalej. No oczywiście już to klęknął, poprosił o rękę tej mojej córki i no i już wszystko się odbyło, jak się należy. I teraz mówię, słuchaj Tomek i koniec. I to było moje słowa, które <laughs> powiedziałam przy zaręczynach. Łzy jak grochy, tu gula mi stanęła, po prostu gardle zacisło mnie i koniec. Tak po prostu przeżywam. I teraz się sama w ogóle obawiam, że będę musiała 3 dni wcześniej przed weselem, przed tym błogosławieństwem Przedtem serdeczna matko, przed tym wszystkim zjeść chyba lekarstwa uspokajające, bo nawet nie udzielę błogosławieństwa, bo się zapłaczę. Ale tam będzie na plecach bez zamka.
Zobaczę, bo jeżeli będę musiała mocniej dopasować, to muszę zamek dać. Tylko tu muszę falbanę chyba troszeczkę szerszą zrobić, bo ona za bardzo, albo węższą ją troszeczkę zrobić.
Tak, musi być większa. Ja sobie nawet biustonosz kupiłam w tym kolorze, co sukienki.
Poduszeczki, poduszeczki, bliżej, bliżej do lustereczka, żebym pani widziała. Nie, nie za blisko, moment. Duże poduchy.
Duże. W każdym bądź razie tych przygotowań już na przyszły tydzień to wie pani, już szok będzie. Szok.
100 lat temu w czasie żniw przyszła na świat dziewczynka, Rozalia. Tak mała i słaba, że rodzice przykryli ją białym płótnem i 2 dni czekali na jej pierwszy krzyk.
Za wychowanie. Za to, że ubogacasz nam swoim życiem. Dziękuję ci.
Babciu, dużo jeszcze następna, do 200 lat.
Gdzie Heniek jest? Heniu!
A dlaczego mężczyźni nie dożywają tyle lat jak kobiety?
Zagramy 100 lat dla naszej jubilatki. 200 lat. Dla jubilatki powiedziałem. Będziemy grać 200 lat. 200 lat, 200 lat, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam.
Dla babci jubilatki takie nie szarpane.
No to babcia i tak nie będzie tańczyć, tylko dla niej ona to...
Ale może babcia chce rock'n'rolla zatańczyć. Ale jak babcia miała 18 lat, to jeszcze nie było rock'n'rolli.
Jest taki ten, ale ługi ale ługi bugi było.
Moja babcia Przed pierwszą wojną światową jeszcze nie grali rock'n'rolli.
Ługi bugi było.
A babcia miała... Ile miała lat? 20, nie?
Uciekałem i szeptałem ci tak, serce moje zaciąłem, wyruszałem się z i nie chciałem się teraz, szczęście nie minie.
Wieczorne dojenie krów oznacza dla pani Franciszki koniec dnia, czas odpoczynku. Dzień nie należał może do udanych, ale snopowiązałka jest już naprawiona i jutro jej mąż znowu będzie kosił zboże.
Chociaż na szczerze i mile wieczór cudownie słonko zachodzi, więc porozmawiać też nam się godzi.
Jest bardzo odległa od spraw, które niepokoją jej męża.
W współczesnym świecie to mi się jedno nie podoba. Że oj Boże, jaka nadprodukcja żywności. A z drugiej strony mówię, że 50 milionów ludzi umiera z głodu w ciągu roku. Jak to ze sobą pogodzić? Jak tu o tym nie myśleć? A zostaw to pole, niech leży ugorem, bo chleba jest zadość. A gdzieś człowiek z głodu umiera.
Już wszyscy zjechali z pól, tylko Edward Wełpa i jego synowie jeszcze koszą. Awaria kombajnu została usunięta.
Żniwa to są żniwa. To jest świątek, piątek, niedziela <laughs> bezustannie. Aż się skończy.
Dzisiaj bracia Gralowie byli lepsi, ale to dopiero początek rywalizacji.
Już ostatni raz. Nawraca, jedzie i będzie sypał. No na dzisiaj koniec.
Jutro wstanie kolejny, żniwny dzień.